Po prostu przestań mówić do siebie tych 5 rzeczy, a zobaczysz, że życie zmieni się nie do poznania. Błąd numer 1. Nie dam rady. To nieprawda. Twój umysł jest w stanie znaleźć dla ciebie rozwiązanie na każdy temat. Błąd numer 2. Nie jestem wystarczająco dobry lub dobra. To nieprawda. Kiedy coś zaczynamy lub robimy po raz pierwszy, to często mamy wrażenie, że to dla nas za trudne, jednak z czasem i praktyką stajemy się w tym po prostu coraz lepsi. Błąd numer 3. Dla mnie jest już za późno. To nieprawda. To samo mówiłeś lub mówiłaś wczoraj, kiedy miałeś lub miałaś o 24 godziny więcej. Im szybciej coś zaczniesz, tym szybciej skończysz. Błąd numer 4. Mi nigdy nic nie wychodzi. To nieprawda i mam na to dowód. Zobacz, udało Ci się obejrzeć już 4 punkty tego filmu. Błąd numer 5. Co powiedzą ludzie? A co Cię to tak naprawdę obchodzi? Ludzi na świecie jest tak dużo, że gdybyś przejmował się ich wszystkimi opiniami, to dawno byś zwariował. Twoje słowa tworzą Twoją rzeczywistość. Może już czas zacząć wykorzystywać je świadomie.